Cześć, to jest Spam, jedyny program w internecie, w którym antykościelne myślenie prowadzącego pojawia się równie często jak nierozczarowany Janusz Korwin-Mikke po wyborach. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku coś z zupełnie innej beczki, czyli sakramentologia w wersji pop. Profesor Środa wykaże się politycznym profetyzmem i znajomością średniowiecza, a na temat.pl rzetelnie zrelacjonuje homilię arcybiskupa Hosera. Zapraszam. Zaczynamy z kompletnie innej strony. Przesłano mi artykuł, dzięki Krzychu, z portalu, na którym chyba jeszcze nigdy nie byłem. Zero w nim twardej, zaangażowanej publicystyki, ale dowiedzieć się, co w internecie piszczy gdzieś tam po głowach przeciętnego Kowalskiego, czy po głowie przeciętnego Kowalskiego, no to to jest ciekawa przygoda i zapraszam Was serdecznie do jej odbycia razem ze mną. Parentingowa satelita na temat.pl szuka argumentów, dlaczego nie chrzcić dziecka i paru kontr, dlaczego jednak warto. Zapraszam na kurs. Po pierwsze, Jezus nie kazał chrzcić dzieci. Nigdy nie powiedział, nakazuję wam, abyście chrzcili swoje dzieci, gdyż inaczej nie wejdą do Królestwa Niebieskiego. Sam podjął decyzję o własnym chrzcie jakoś tak w okolicach 30, a pierwsi chrześcijanie uważali, że to tak istotna sprawa, że należy ją poprzedzić kilkuletnim przygotowaniem, co z definicji wykluczało niemowlaki. Ewangelia swoje, a tradycja Kościoła katolickiego swoje. Owszem, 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 niczego takiego wprost nie powiedział, ale nakazał uczniom, żeby nie przeszkadzali dzieciom do niego przychodzić. Zaś co do pierwszych chrześcijan, to oczywiście katechumenat dla dorosłych był kilkuletni, ale chrzczono również dzieci. Najpierw, gdy pan domu był chrzczony, to chrzczony był razem z całą swoją rodziną i ze swoją służbą, ale także potem. Biskup Kartaginy, święty Cyprian w połowie III wieku mówił, że warto chrzcić dzieci choćby tylko dlatego, że jednak zezwalamy na chrzest nawet największym grzesznikom, mordercom, bałwochwalcom i tak dalej, no to tym bardziej nie należy tego zabraniać dzieciom, skoro, no umówmy się, one mają tylko grzech pierworodny i żadnego uczynkowego. Dalej. Argument z opozycji Ewangelii do tradycji Kościoła to w ogóle od razu do śmietnika, dlatego że Ewangelia jest częścią tradycji. Dziękuję, dobranoc. Za to moim prywatnym mistrzostwem jest argument od Jezusa, który na swój chrzest, rozumiany jako włączenie do Kościoła, zdecydował się dopiero koło 30. Autorom wyjaśniam. Przy tym porównaniu nie należy zestawiać naszego chrztu z chrztem Janowym, tylko nasz chrzest z obrzezaniem. A Jezus był obrzezany jako noworodek. Po trzecie, rodzice chrzestni te więzi nic nie znaczą. W teorii powinni aktywnie uczestniczyć w wychowaniu małolata, a w przypadku śmierci rodziców biologicznych przejąć ich obowiązki. Zapewne w pierwszych wiekach chrześcijaństwa tak właśnie było, gdy za swoją wiarę ludzie oddawali życie gdzieś na arenach antycznego Rzymu, dwa komplety rodziców mogły się naprawdę przydać. Dziś chrzestni to fikcja. Przyswoiliście
Przyswoiliście.
argumentację z poprzedniego punktu? No, to teraz wyrzucamy ją do kosza, bo jak się okazuje, w antycznym Rzymie rodzice chrzestni opiekujący się ochrzczoną pociechą, małym dzieckiem, jak najbardziej mieli rację bytu. To, że przed chwilą dowiedzieliśmy się, że pierwsi chrześcijanie nie chrzcili dzieci, to właściwie tam kogo to obchodzi, kto by się przejmował logiką. Swoją drogą super argument. Chrześcijanie teraz nie giną za wiarę, więc chrzestni są niepotrzebni, bo chrześcijanie nie giną, wobec tego nie ochrzczę dziecka.
Po piąte, chrzest nie jest dla dziecka. Zadajcie sobie pytanie, czy wasz chrzest był znaczącym wydarzeniem i spowodował duchową przemianę. Jeśli wasi rodzice byli przykładnymi katolikami i ochrzcili was, jak Kościół przykazał, w niemowlęctwie, to odpowiedź będzie jedna. Nie. Nie pamiętacie tego. To nie wy podjęliście decyzję o swoim chrzcie. Nie wy wypowiedzieliście magiczne zaklęcie, które na wieki połączyło waszą duszę z Bogiem. Jeśli się nad tym chwilę zastanowić, to chyba szkoda. Nie wiem, skąd takie super pewne przekonanie, bo akurat moja odpowiedź brzmi tak. To, że nie byłem w stanie sobie czegoś zapisać w danej chwili w pamiętniczku, nie znaczy, że to nie miało na mnie żadnego wpływu. Ja nie muszę pamiętać wszystkich rzeczy z dzieciństwa, które miały wpływ na moje dorosłe życie. Mam krzywy nos. Zupełnie serio. Dlatego, że jako dziecko dostałem w ten nos piłką, a ponieważ byłem małym dzieckiem, to ten nos się skrzywił i tak zostało. Nie pamiętam tego, za nic w świecie tego nie pamiętam, ale efekty są. I to jest dokładnie to samo, tylko że kilka lig wyżej. A jeśli chrzest serio jest wypowiedzeniem magicznego zaklęcia, no to sorry, I'm out. Na więcej rozważań niewierzących i niewiedzących zapraszam na mamadu.pl. Wasza ulubienica, profesor Środa, na łamach internetowej Wyborczej wieszczy na podstawie niedzielnych wyborów kilka możliwych scenariuszy dla polskiej lewicy. Znalazła trzy realne alternatywy, z których najbardziej zainteresuje nas prawdopodobnie ta środkowa, środowa, którą nazywa czyśćcem. W tym czasie PiS, Kukiz i inni sprowadzają smoleński wrak, wprowadzają do rządu kilku biskupów, oddają telewizję publiczną ojcu Rydzykowi, przeprowadzają kolejną lustrację i konfliktują nas z Niemcami i Rosją. Mamy przecież przestać być kondominium. Po Polsce podróżuje się pielgrzymkami, a drogi oświetlane są stosami z płonących genderystów. Gdyby nie wtręt o biskupach czy stosach, to prawdopodobnie bym tę lewicową panikę olał. PiS, który z katolickiego punktu widzenia bywa bardzo obślizgły w sprawach bioetycznych, i pan Kukiz, który chce ponoć zalegalizować prostytucję. Obie te opcje zasadniczo ze sobą nie przepadają, ale razem łączą się i wprowadzają do rządu kilku biskupów.
Sugerowałbym Ministerstwo Kultury, może choć trochę kulturalniej tam będzie.
Oddają telewizję publiczną ojcu Rydzykowi, który za panem Kukizem to chyba specjalnie nie przepada i mam wrażenie, że z wzajemnością. I wspólnie średniowiecznym katolickim zwyczajem palą genderystów, bo przecież wiadomo, że 1000 lat temu to była główna atrakcja dla katolickiej gawiedzi. Nawet mając uwagę, że to tylko felieton, który jest przepełniony hiperbolami, trzeba przyznać, że ta antykościelna i klerofobiczna panika przybiera bardzo komiczne kształty. Nie? I na koniec krótki kurs nabijania klików, który jak zwykle przeprowadzi dla nas na temat.pl. W ubiegłą niedzielę w parafii Matki Boskiej Pocieszenia w Sulejówku arcybiskup Hoser wygłosił homilię do mężczyzn. Stawiał wobec nich oczywiste wymagania. Uczciwość i wierność wobec żon, dozgonną miłość, opiekę nad tymi żonami i nad wspólnym potomstwem itd., itd.
Co ciekawe, to wszystko dość rzetelnie relacjonuje na temat.pl, oczywiście przepisując praktycznie wszystko z periodyku Niedziela, ale jest w tym jeden haczyk. Wiecie gdzie? Arcybiskup powiedział, że żona powinna temu kochającemu, sprawiedliwemu, uczciwemu i wiernemu mężowi ufać. I z tej ufności ma się przerodzić coś, co arcybiskup określił jako postawa uległości. Więc jaki tytuł daje na temat.pl? Arcybiskup Henryk Hoser mówił o kobietach. Postawa uległości wobec męża. To oczywiście mała pierdółka, ale zadajcie sobie pytanie, kto ze scrollujących na temat.pl zobaczył taki tytuł, kliknął i przeczytał całość artykułu, a potem skonfrontował go ze źródłem, czyli z periodykiem Niedziela. No, tak też się tworzy mikropropagandę. Dzięki bardzo za Twoją uwagę, to był 52 spam, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, klikaj łapkę w górę, jeśli nie, jak zwykle, klikaj łapkę w górę. Zapraszam do zostawiania komentarzy, udostępniania tego materiału i subskrybowania tego kanału. Do zobaczenia za tydzień, a teraz Vox Populi. Uff, najszybciej.